Kosza. Op, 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 op.
Fajnie. Znaczy, fajnie, fajnie, fajnie.
Ja, Mario, ja.
O, Krystyna z Górnych Łazisk, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Ta dzisiejsza młodzież ściga się, wyścigi, rajdy jakieś.
Co to się dzieje? Dobra, nie romansuj, no mnie puszczaj.
Tak jest, kurwa, już zaś byś chciał pochytać, no. A, a, jak jedna zostawiłeś teraz, to rajdów to następną, co roku zmienią auto.
Aha.
Ha.
Ja.
Czyli ten, już, już zapnę rzepik.
Dobra. Jako?
Trzy, dwa, jeden, ognia! Prawy trzy, do lewy pięć.
Co to gotowe?
Czekaj! Prawy, pamiętaj z uwagą, do lewy trzy syp!
Ja!
Bo my już tu normalnie szli ogniem. Nie, o, nie, nie, nie. A uwaga, do lewy nie tnij, bo ci hamuj, pomal. Pomal, świetnie, ogień, do prawej beczka, śmiało, do lewy. Hop, hop. Jadymy, ogień! No, bo się już potracił, wiesz jako. Ale ty trasę znasz, to ja ci nie będę hamuj, teraz ci powiem. Uwaga, do... Tak, prawy, dwa, świetnie, świetnie, ogień. Uuu, aleś ty tej hydrant cię przybliżył.
Co gotowe?
A nic, jedź. Ogień.
Kiedy?
Już!
Nie! Teraz!
Do dwa!
Nie ciulaj mnie, kurwa.
Je!
Je, beczka!
Ja ci go nie pomaluję.
Nie?
Dobra, ogień.
To ja to pierdola.
Godaj ci do dwa, ale nic się nie dzieje.
A idzie za... Dobra.
Kręci nas, obej sobie, pięknie. I ogień! Pięknie! I tak my pokazali, jak się jeździ.
Ja? Gotow?
Światowo. A tu uważaj, bo ślisko koła kielżą, ale nie bój się tego.
A tu jak? Tu jak? Zapierdalać?
Nie bój się.
Tak się? Nie?
Nie bój się.
No dobra.
A, chciałem ci trzy ciepnąć. Dobra, jedź.
Chciałeś? Już tam nie ciepnął, kurwa.
Hamowanie meta!
Już on zdał. Teraz!
Już!
Kiedy?
Ja!
Ha! Widziałeś to?
Pięknie! Wygrane, kurwa!
<laughs>
<laughs> Tak się hamuje.
To jest to!
Ja.
A ten nas mierzył tym Iskrą jeden. <laughs>
Ja!
Na rampy!
Ara.
Ogień, ogień!
Tylko! Chyba szóstek jest cały, ale trudno, to się pomaluje.
Godosz trzecia, ja?
Co?
Trzecia próba.
Trzecia próba.
Będziemy się mierzyć, ja?
Ja.
Ja tam nie ma, ja. Dobra. O to, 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 to.
Ty, polepszyli my ten kurwa piąty, jak ja pierdolę. Min minuta trzy, a to się dalej nagrywa.
Godosz? Ja. <laughs>